Ponad 30 doktorantów, m.in. z Polski, Czech czy Węgier, spotkało się na zajęciach letniej szkoły u politologów z Toruńskiego Uniwersytetu. Przez 3 dni będą omawiać sytuację społeczeństwa obywatelskiego we współczesnej Europie i porównywać modele funkcjonujące w różnych państwach.
Chcemy właśnie się przyjrzeć temu i to jest główny cel tego spotkania, jak to społeczeństwo w niektórych krajach już dobrze ukształtowane, w innych dopiero kształtujące się, reaguje na te wszystkie procesy i wyzwania współczesnego świata.
Dyskusje będą prowadzone w 4 grupach roboczych pod kierunkiem uznanych specjalistów nauk społecznych z różnych krajów europejskich. Poszczególne grupy podejmą tematy tożsamości kulturowej, procesu integracji europejskiej, a także historycznych korzeni nowoczesnego społeczeństwa.
I'm a historian, so my courses will refer to history.
Na prowadzonym przeze mnie kursie skupimy się na podłożu historycznym zmian, które zachodzą obecnie.
They are entitled Discontinuity of Ideas, Historical Roots of Modern Society.
Odniesiemy się do myślicieli politycznych takich jak Tomasz Hobbes, Monteskiusz czy Francis Fukuyama.
So we are going to discuss.
Uczestnicy pochylą się także nad problemem globalizacji i tego, jaki wpływ ma na tradycje poszczególnych narodowości.
I think the traditions are really important to have some kind of remembering our own history, our own language.
Myślę, że to bardzo ważne, aby znać i szanować tradycje własnego narodu, ale z drugiej strony żyjemy w świecie globalizacji, dlatego też powinniśmy dzielić się naszymi wartościami i poszukiwać wspólnych płaszczyzn działania, które pozwolą na przykład zapewnić pokój na świecie.
But on the other hand, we live in a very globalizing world and very
Dla młodych ludzi letnia szkoła to przede wszystkim możliwość wymiany poglądów i doświadczeń z doktorantami z zagranicznych uniwersytetów, a także możliwość nawiązania współpracy na szczeblu międzynarodowym.
Jako socjolożka jestem jakoś powiązana z tą tematyką politologiczną i stosunków międzynarodowych i ze względu na to jestem w stanie spotkać tutaj ludzi, którzy interesują się podobnymi kwestiami, no i też kadrę naukową, która jest tym zainteresowana.
Wydarzenie zostało zrealizowane przy wsparciu Polsko-Niemieckiej Fundacji na Rzecz Nauki i Fundacji Współpracy Polsko-Niemieckiej, a także Węgierską Akademią Nauk i Uniwersytetem Palackiego w Ołomuńcu.